Głos zabierze pan poseł Adam Abramowicz z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w Polsce działalność gospodarczą nie prowadzi się łatwo i to myślę, że wszyscy wiemy. I podatki, i administracja, i procedury. Dlatego wiele osób przenosi swoje firmy do Wielkiej Brytanii czy do innych krajów, korzystając z takich możliwości, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej. Ale czy o to nam chodzi, żeby polscy przedsiębiorcy albo młodzi polscy przedsiębiorcy, którzy rozpoczynają działalność, prowadzili ją w innym kraju? Myślę, że nie. No dziś ten projekt, który, o którym dzisiaj mówimy, pani poseł kręci głową ze zdumieniem, chyba nie przeczytała go dokładnie, nakłada na przedsiębiorców kolejną daninę. Na przedsiębiorców, którzy chcą reklamować się na własnej nieruchomości. I to daninę, która jest uzależniona od samorządów, które w dzisiejszych czasach mają brak pieniędzy i na pewno opłaty, które ustalą za tę, tą reklamę, nie będą małe. Jest projekt, był konsultowany przez dziewiętnaście podmiotów, w tym ani jednej izby gospodarczej, ani jednego stowarzyszenia przedsiębiorców. Stąd wnioski, które tutaj są w uzasadnieniu, są zupełnie kuriozalne. Na przykład, że na rynek pracy przedkładany projekt nie będzie wywierał skutków na rynek pracy, albo następny wniosek, konkurencyjność gospodarki i przedsiębiorczość. Przedłożony projekt wywrze sumarycznie pozytywny wpływ na funkcjonowanie przedsiębiorstw. To są wnioski wzięte z kosmosu. Dzisiaj nakładanie kolejnych podatków, kolejnej opłaty na przedsiębiorców, którzy i tak ledwo wiążą koniec z końcem, jest po prostu zbrodnią popełnianą na naszej gospodarce i na, i na naszym społeczeństwie. Zastanówcie się, bo mamy szansę w, w komisji, bo myślę, że projekt pójdzie do komisji, to poprawić. To są zapisy no, zupełnie kuriozalne. Jak czytałem to oczom własnym nie mogłem uwierzyć, że Platforma Obywatelska, która mówiła, że będzie wspierać małych i średnich przedsiębiorców i przedsiębiorczość w ogóle, coś takiego mogła popierać. Więc myślę, że w czas na, w komisjach, żeby te opłaty znieść. Kontrolujmy naszą przestrzeń urbanistyczną, ale nie nakładajmy nowych podatków na przedsiębiorców.
Dziękuję, panie pośle.